Mhm. No może jeżeli pan wymienił już Bolesława Zalca, czyli właśnie i prezesa, i burmistrza Grodziska, to wspomnijmy tych kolejnych prezesów dla początku. Kto był pierwszym prezesem i jakich miał następców?
A Stanisław Nagórny to był urzędnik Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej. Postać w historii w ogóle Polski zasłużona, bo po odzyskaniu niepodległości Nagórny był członkiem Komisji Rządowej Polskiej do spraw rewindykacji dóbr narodowych z Rosji. I on doprowadził poprzez swoje tam koneksje i jakieś tam kontakty, że Żarskiego wyciągnął, że tak powiem, z, z butyrek, z więzienia, bo przecież Żarski w czasie pierwszej wojny światowej był uwięziony za kontakty z tym, z socjalistami, a w zasadzie z tym, z legionami.
Mhm. Kazimierz Żarski, czyli drugi, drugi prezes.
Tak, to był naczelnik, to był naczelnik, pierwszy naczelnik.
Mhm. Mhm.
Pierwszy naczelnik i pierwszym prezesem był Nagórny. Później się tam zmieniało, w każdym razie był pewien, pewien okres, że na przykład był prezesem straży w ten, fabryka tych, ale Krzysztof, nie, nie, nie ojciec, tylko Krzysztof, tak, był prezesem jedną kadencję, tam, tam to się zmieniało w różnych tego, no ale z takich, takich wybitniejszych osobistości, które tu przewinęły się przez straż, no to Szczerkowski, profesor Szczerkowski, no i Walczewski, no, który te słynne stawy, to przecież jego po wojnie pierwszy samochód taki, bo to pierwszy to był ten, ten Florian na tym Fordzie A, malutki taki, przewracał się im tam ciągle kilka razy <laughs> do pożaru jadąc, bo miał za dużo, za dużo drabin miał napakowane, a to była osobówka przerobiona na, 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 na strażacki, więc jak tam się gdzieś napchało towarzystwa, po jednej stronie ich mogło być więcej, skręcał fik, już leżą.
Haberle. Mhm. Mhm.
<laughs> No, no to tam, ale to podnosili i jechali dalej. To, to takie były czasy.
Mhm.
No w każdym razie później był już nowszy samochód, ten Ford Canada. I to właśnie na, to już prawdopodobnie nawet tam musiał być albo zasłużony, albo się dobrze przysłużyć do, do jego zakupu. W każdym razie imię dostał Andrzej na, na, na cześć Walczewskiego.
Mhm. Wróćmy jeszcze do tych lat międzywojennych, bo ja tam wyczytałem, że poza oddziałem męskim, poza orkiestrą był także oddział żeński. Czy coś możemy o tym wspomnieć?
A Samarytanki. Tak, to było w latach trzydziestych się rozpoczął ruch w pożarnictwie kobiet, kobiety. No to jeszcze nie chodziło o tyle o gaszenie pożarów, co raczej taką służbę, stąd Samarytanki. Pomoc przy, przy udzielaniu pomocy rannym. No i tu w Grodzisku kilka, w ogóle w powiecie było kilka takich organ, tych, tych, tych drużyn i była między innymi w Grodzisku, ale poza tym, że była, to więcej już nie wiemy. Ani kto był, ani żadnego zdjęcia się nie zachowało. No niby jest jakieś tam jedno zdjęcie, ale trudno powiedzieć, czy to akurat Samarytanki, bo one tam jeszcze były przysposobienie kobiet jakieś tam wojskowe, także i to było podobnie umundurowane. Poza tym z tym mundurowaniem to też było różnie. Jak była straż bogatsza, to była troszkę lepiej umundurowana. Jak była tam słabsza, no to te mundury albo nie odpowiadały tym czasom, albo były nie tak, że tak powiem, dystyngowane jak, jak, jak.
Mhm.
Także to patrząc na zdjęcia i po mundurach, i po wszystkim, trudno nieraz dokładnie stwierdzić, który to jest okres, bo niektóre straże miały mundury po trzydzieści, po czterdzieści lat, a w międzyczasie się ten mundur jakoś jednak zmieniał.
Mhm. To jeszcze wymieńmy takie kluczowe daty z tej historii straży przedwojennej. Moment, kiedy straż otrzymuje wspinalnię, czyli dwudziestopięciolecie straży to rok dwudziesty czwarty, ale jeszcze data, kiedy straż zyskuje sztandar. Czy coś wiemy na ten temat?
To znaczy się, pierwszy sztandar jest tysiąc, wszystko wskazuje na to, że to jest tysiąc dziewięćset dziewiąty rok, na, na dziesięciolecie. Stąd, bo jest to zdjęcie po tych, przed kościołem, gdzie jest ksiądz Maciążkiewicz i wszystko się dzieje, zdjęcie zrobione na terenie kościoła. Bo zgodnie z, tą, z, tą, z tym y, artykułem tym o dozorze policyjnym, na taką uroczystość musieli mieć zezwolenie gubernatora. Prawdopodobnie to było bardzo ciężkie, więc skorzystano z innej możliwości, bo to, co się działo na terenie kościoła, nie podlegało jurysdykcji policyjnej. To znaczy tam obserwowali, no ale nie można tam było wkroczyć i rozpędzić towarzystwo, za, za, że tak powiem. No więc cała uroczystość wyświęcenia tego sztandaru wygląda, że się odbyła na terenie kościoła i stąd na, na, na tle kościoła jest ten, ten, ten ksiądz Maciążkiewicz i te wyświęcenie sztandaru i te dwa oddziały tak amfiladowe stoi.
Mhm. A kolejny sztandar to trzydziesty pierwszy rok?
Nie, to już trzydziesty piąty, tak, to już jest trzydziesty piąty. Bo ten pierwszy sztandar był tak, to był wielkości prawie feretronu.
Drzewce się kończy, tego, kończy ponad człowiekiem, także są zdjęcia, to oni tam, no on był taki dość niewygodny. No już później była unifikacja, zgodnie tam, bo to i wojsko już sztandary wprowadziło, także w jakiś sposób, no i zaczęto już tego i właśnie w trzydziestym piątym roku był ten.
Mhm. Przejdźmy do lat okupacyjnych, bo wtedy straż no, traci swoją remizę, musi szukać e, kolejnego lokalu.
Tak, tak, tak. W początku wy, wyrzucona była z remizy i się w Szarotce tam gdzieś potem siedzieli, no ale tu był ten, jak on się nazywa ten, podobnież przodownik policji, ten Nowakowski chyba, czy jak, nie, gdzieś tam jest to zapisane. Podobnież on tam się mocno przyłożył do tego, że straż z powrotem wróciła do remizy i już do wyzwolenia w remizie siedziała.
Mhm.
I sztandar tam był schowany, był u tych yy, sucharz, nie, Mrugalski, tak, bo tam Mrugalski mieszkał, mieszkał w remizie, a póź, później już tam obok remizy gdzieś blisko, w każdym razie to był taki gospodarz straży taki. No i, i ci małżeństwo Mrugalski ten sztandar tam. I czwartego maja w czterdziestym piątym roku już straż z pełnej gali, kto tam się tylko zachował w straży, z tym sztandarem z powrotem wystąpili.
Mhm. No ta lokalizacja tutaj na, na Żwirki już wrosła, że tak powiem, w krajobraz miasta.
Tak.
Wiadomo, że remiza Ochotniczej Straży tutaj jest. Natomiast ja chciałem zapytać jeszcze, jak wyglądała organizacja straży, czy właściwie to odradzanie się po wojnie. Czy to było tak, że trzeba było te struktury od nowa budować, czy ludzie sami się pchali do straży?
Znaczy tradycja to już była od lat, więc tutaj nie było problemu z naborem. Poza tym yy, w czasie okupacji była tylko ta różnica, że straż istniała, bo musiała istnieć, yy, tylko nie było zarządu, bo no, Niemcy nie tolerowali, więc ta straż była taka jako instytucja pod jakimś tam pewnym nadzorem, ale nie potrzeba to było ludzi ani, dużo było dawnych przedwojennych strażaków, dużo było w czasie okupacji, co po, po, powstępowali młodzi. W pewnym okresie nawet legitymacja strażacka potrafiła uchronić od wywózki w ogóle na, na roboty przymusowe, więc też młodzi tam się niektórzy garnęli, ale tu raczej nawet nie chodziło o tą wywózkę, tylko tu była tradycja. Tu była tradycja, bo to już od lat to istniało w Grodzisku, więc tu bez problemu nie było. Także tak jak mówiłem o tym czwartego maja, to bez problemu się zebrali, bo, bo już było wolno, nie było, mundury pozakładali i wymaszerowali czwartego maja w święto świętego Floriana do, do kościoła.
Mhm.
Ja to, to
Chciałem o jeszcze jedną rzecz zapytać, bo bada pan historię straży pożarnych na terenie powiatu grodziskiego, dawniej powiatu błońskiego. Na czym pana zdaniem polega wyjątkowość albo specyfika tej straży grodziskiej na tle e, okolicznych jednostek?
poza Mszczonowską jest najstarszą strażą.
No bo praktycznie, tak jak myśmy tu, tu pan wspomniał, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku już były zakusy, żeby założyć straż. Tylko problem polegał na tym, że powiat y, błoński, ten błoński ujezd, bo to tak się <laughs> nazywa, miał, zaraz to będzie tak, Błonie, Wiskitki, y, Nadarzyn, Mszczonów i Grodzisk. Pięć miast. Trzy z nich straciły y, prawa miejskie po y, powstaniu styczniowym. No, Brydzi, znaczy się Grodzisk, y, Wiskitki i Nadarzyn. Y, w związku z tym został ten powiat błoński, miał taką nazwę, ale wszystkie urzędy praktycznie były tu, bo tu było połączenie kolejowe i, i telegraf i te inne rzeczy. Przy czym Grodzisk jako siedziba, załóżmy, urzędów powiatowych był o statusie pasiołu, czyli osady, osady. A ustawa nie pozwalała, ta pierwsza ustawa z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, ta na, na najwcześniejsza, ona była tam znowelizowana później w osiemdziesiątym chyba pierwszym roku, w każdym razie nie pozwalała na zakładanie straży w mniejszych miejscowościach jak miasto. I jedna tylko na powiat. No więc <laughs> Krasiński tam się przyłożył, tam jeszcze jakiś tam jeden z Rosjan, który tam w Mszczonowie mieszkał. Mszczonów był najpotężniejszym miastem, największym wówczas, bo Grodzisk był malutkim miasteczkiem, tak jak i Błonie, pomimo że miał połączenie kolejowe. No i tę straż założono w Mszczonowie. To na szesnaście lat zostało zastopowane. Dopiero ta nowa ustawa, która w dziewięćdziesiątym siódmym roku, ona dopiero dopuszczała powstanie straży tutaj no, w mniejszych miejscowościach. Ale już wówczas kombinowano tą straż i, i stąd mamy ten zapis, że w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku były zakusy o założenia straży w Grodzisku. No ale to ustawa na to nie pozwalała i, i musiano, i czekano.
Mhm, mhm.
Straż była w tamtym czasie, to tylko była tak straż w Mszczonowie. Najstarsza straż tu w okolicach to była w Żyrardowie. To jest praktycznie w zaborze rosyjskim. Druga straż założona ochotnicza, druga straż Żyrardów, bo to była straż u tego, u Dietricha i, i, i Hillego, tak, w zakładach tego.
W zakładach tkackich, tak.
Bo, bo do Kalisz jest tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty, zaraz krótko po powstaniu styczniowym, a Żyrardów jest osiemset sześćdziesiąty siódmy, trzy lata później była założona.
Mhm. Mhm.
No i były straże jeszcze w tym, zakładowe straże w, w cukrowni w tym, w Lesznie i cukrownia w tym, W Płochocinie tam, Józef, Józef.
Mhm. A jeżeli chodzi o Grodzisk, te straże zakładowe też zaczęły powstawać już w latach międzywojennych.
Ale to one były właśnie przed, przed, przed Grodziskiem jeszcze, jeszcze przed Grodziskiem.
Mhm. A czy istniało jakieś związek?
Ale to była możliwość założenia, bo to były straże zakładowe, więc tam ten dozór już tak specjalnie nie, nie, nie musiał być pilny, bo, no bo właściciel musiał czy tam pilnować tej straży.
Mhm. Ale czy to, czy to był obowiązek, żeby każdy zakład tego typu...
Nie, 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 nie. To były zakłady jeszcze tam wówczas po prostu z własnej potrzeby, potrzeby, bo gro jeszcze wtedy było budownictwa drewnianego, no, maszyny, nie maszyny, różne rzeczy, to był bardzo y, majątek duży zgromadzony, więc należało w jakiś sposób zabezpieczyć przed, przed, przed pożarem, przed wszystkim ochronę. A ta dopiero właśnie jak wyszła ta nowa, znowelizowana ustawa w dziewięćdziesiątym siódmym, to skrzętnie skorzystano właśnie z tej, tej. I stąd, a ponieważ przyłożyli się do tego pracownicy Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej, bo w ogóle tu szereg straży tutaj na, na tym terenie właśnie poprzez te środowisko były inspirowane i zakładane. Brwinowska też tam ma swoje też koneksje, Harnisz inni też związani byli z koleją warszawsko-wiedeńską. W każdym razie już wiedzieli, że taka ustawa jest yy, prokurowana w cesarstwie, no więc przyłożyli się do tego i praktycznie dlatego te dwa lata oczekiwania jest, bo, bo <laughs> oni już wiedzieli, że to jest w toku załatwiania, więc z, z tym dokumentem, z tym, z tym, z tym, z tą inicjatywą wystąpili, no ale musieli czekać cierpliwie, aż, aż, aż władze ówczesne, a rosyjskie władze nie były pospieszne, powoli, da wolno, da wolno.
Mhm. Mhm. No ale...
I dopiero reszta wszystkich straży, które są tutaj w, w okolicach, to dopiero jest okres późniejszy. Kilka straży powstało jeszcze przed pierwszą wojną światową, to jest Ojrzanów, to dzisiejszy Żelechów, to tam jest ten, był ten Dziewulski, hrabia Dziewulska.
Mhm. A jeżeli chodzi o teren gminy?
A to zaraz, to żebyśmy teraz tak dokładnie powiedzieli, to która będzie na, najstarsza na gminie poza, poza Grodziskiem jest Izdebno.
Izdebno, Kłudno, Książenice?
Później będzie Książenice, które były w trzydziestym drugim roku założone. One po wojnie się rozpadły i teraz było reaktywowanie od nowa. Bo Książenicka Straż jest reaktywowana. Ona jakiś około dwudziestu paru lat, około trzydziestu nie istniała. Nie istniała.
I, i, do, i ostatnią strażą, która jest założona, to jest właśnie Kłudno.
Mhm.
Kłudno praktycznie, bo straż była w tym, w chlebni. W Cudnej tam był. Taki działacz spółdzielczy tam w mleczarstwie. Tam, tego on był naczelnikiem w, w tym, w chlewni. I Kłudno na początek nawet tę sikawkę, bo tam była sikawka, to wszystko było właśnie z tej, z chlebni.
Mhm.
Z chlebni.
A niech pan powie na koniec, jak to się stało, że pan wstąpił w szeregi strażackie.
<laughs> Ja pochodzę w ogóle z rodziny. Ja, mój rodowód jest z Nowej Wsi. To jest też dawny powiat błoński tutaj. I, i, i stryjo mojego ojca był współzałożycielem tej straży, także Matrzaki tam się <laughs> mocno przyłożyli do tego. I, i ojciec, odkąd pamiętam, był w straży. Przed wojną jako młody chłopak zaczął grać w orkiestrze, później był na roboty przymusowe. Ja się tam urodziłem w Niemczech i jak wróciliśmy do, do, do Polski, to, to ja pamiętam, takie malutkie dziecko byłem tam, ile mogłem ze trzy lata, ojciec mnie zaprowadził do straży, tam samochód był, coś naprawiali, a wtedy kanałów nie było, to samochody przewracali na bok. No takie taksówki tam, taki Protos był, samochód marki Protos. I on tam był przerob, ten samochód przewrócony, coś tam przy nim robili, a ja do ojca, tata, tata, maszynę kaput. <laughs> Bo mój zasób słów takiego dwulet, dwu i pół letniego dziecka to był więcej po niemiecku umiałem jak po polsku, dlatego że Bauer, u którego matka pracowała, był na tyle cwany, że matka była dobrą pracownicą, to jemu się opłacało Niemkę jakąś, jako niańkę do dziecka nająć, niż yy, nająć Niemkę, żeby robiła to, co matka robi, bo ona by nie potrafiła tego zrobić. No, to są historie.
Mhm.
Inne historie, tak.
W każdym razie ta straż była panu pisana i dzięki temu możemy...
Tak, tak. I, od, i ja po prostu, ojciec był y, gospodarzem straży jakiś długi czas. Klucze u nas były, bo myśmy bardzo blisko remizy mieszkali, więc klucze u nas były. Potem był pierwszy telefon na wsi, więc w razie tam w nocy, czy pogotowie, czy coś, to no to ciągle, także to całe życie, cały czas od małego dzieciaka to się wszystko w straży kręciło. No i, i tak chodziłem, przyglądałem się, tam, tam taki był naczelnik bednarz z zawodu Olesiński, miał dwa medale, to mu tam ciągle podglądałem te medale, oj, kiedy ja będę miał takie medale. No i mam dzisiaj trochę więcej jak on, no ale, ale to już nieważne.
Dzięki serdeczne. Dziękujemy za spotkanie, dziękujemy za rozmowę.